Witam Was bardzo gorąco, zapraszam do ćwiczeń na wąską talię. Stajemy w lekkim rozkroku, ręce są za głową, łokcie szeroko, brzuch wciągnięty, kolano wysoko do przeciwnego łokcia. Zaciskamy przy tym mięśnie brzucha. I lekki skręt. Wysoko kolano. I rozluźniamy się. Stajemy prosto, kolana luźno, brzuch wciągnięty, ręce są przed sobą. Skręcamy się i wyciągamy rękę w bok. Wysoko. Naciągamy się pięknie. Powrót, druga strona. Skręć biodra. Pracuje całe ciało. Sięgnij ręką daleko. Super. Ręce są przed sobą. Marsz, z tym, że kolana unosimy wysoko. Na wysokość klatki piersiowej lub wyżej. Zaciskamy brzuch. Trochę szybciej może. Plecy proste. Tak trzymaj. Fantastycznie. Plecy proste. Nie pochylaj się do przodu. Kolana wysoko, a nie tułów. Kolana do, kolana do klatki piersiowej, a nie klatka piersiowa do kolan.
Świetnie. Rozejdziemy się. Stajemy w lekkim rozkroku. Pochylamy łokcie do przodu. Jedną ręką sięgamy w przeciwną stronę do kostki albo nawet za. Skręcamy tułów, zaciskamy brzuch. Wciągnięty. Kręć mocniej. Już prawie koniec. Jeszcze chwilkę wytrzymaj. Plecy proste, niezgarbione. I powolutku powrót. Ręce razem. Skręcamy tułów. Brzuch jest mocny. Boksujemy w bok. W tym ćwiczeniu dolna część ciała pozostaje bez ruchu. Tylko tułów. Skręcamy brzuch mocno, brzuch jest mocny. Sięgnij mocno ręką, daleko, w bok i płynniej. Świetnie. Słuchajcie, musimy zrobić plank. Świetne ćwiczenie, nie mogę go ominąć, niestety nawet gdybym chciała, sumienie mi nie pozwala. Plecy proste, brzuch wciągnięty, piękne, mocne ciało. Trzymaj się. Biodra nie za wysoko. Przenieś jedno kolano do klatki piersiowej, drugie kolano. Trzymamy plank. Teraz jedna noga, jedno kolano i druga. Brzuch mocny. Wciągnięty. Kolanko, drugie kolanko. Teraz wędrujemy. Marsz.
Zatrzymaj. Ostatnie dziesięć sekund. Biodra niżej. Yes! Słuchajcie, kochani, żeby ćwiczenia Wam dały jakiekolwiek rezultaty, musimy ćwiczyć codziennie przez przynajmniej trzydzieści dni. A po miesiącu zobaczymy, co się stanie. Dajcie mi znać w komentarzach, powiedzcie mi, czy Wam się zestaw podobał i do usłyszenia. Cześć!